Dzień dobry, zapraszam na temat drugi z działu szóstego, a dzisiejszy temat to wyprawy krzyżowe. Ostatnio opowiadaliśmy sobie o tym, że na początku średniowiecza, po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego, Kościół w Europie przeżywa dosyć duży kryzys. Pogorszyła się również sytuacja między Kościołem Zachodnim a Kościołem Wschodnim. I ten Kościół Wschodni, czyli teren Cesarstwa Bizantyjskiego, ma jeszcze jeden duży problem. U granic cesarstwa pojawia się nowy wróg. Są to Turcy seldżuccy, wyznawcy islamu i tak naprawdę pierwsze działania tych Turków skierowane są przeciwko Arabom. Ale w wyniku dalszych podbojów Turcy seldżuccy zdobywają Palestynę wraz z Jerozolimą i rozpoczynają blokowanie Europejczykom możliwie, możliwości pielgrzymowania do świętych miejsc. Tutaj cesarz wschodni szuka pomocy na zachodzie, no bo to jest zagrożenie, które może lada chwila pojawić się również też na, na zachodzie. I ta pomoc przybywa. Już Grzegorz siódmy, wcześniejszy papież, mówił o tym, że należy udać się na Ziemię Świętą i tą Ziemię Świętą obronić, odbić z rąk Turków, ale taki pierwszy zdecydowany krok pojawia się dopiero w tysiąc dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy to ówczesny papież Urban drugi podczas synodów biskupów w Clermont wzywa wszystkich do odbicia Ziemi Świętej, do oswobodzenia Ziemi Świętej z rąk tureckich i wzywa do organizowania tak zwanych krucjat, czyli wypraw krzyżowych. To jest rok tysiąc dziewięćdziesiąty piąty. Bardzo szybko pomysł został podchwycony, bo papież coś obiecał. Obiecał dwie rzeczy i te dwie rzeczy znajdziecie w tekście źródłowym na, na tym, przy tym temacie. Cóż takiego można było w średniowieczu obiecać? No na pewno można było obiecać zbawienie, więc najwyższą formę nagrody, ale można było taką nagrodę wyznaczyć w postaci chociażby rozgrzeszenia. A że w tamtym czasie mamy też bardzo duży problem z tym, że Europa jest przeludniona, brakuje ziemi dla, do rozdawania dla kolejnych juniorów. W związku z tym obiecuje się też jakieś łupy, jakieś zyski. No i w porywie po tym synodzie w Clermont zorganizowana zostaje taka pierwsza wyprawa, jeszcze nie wyprawa krzyżowa, ale wyprawa ludowa w tysiąc dziewięćdziesiątym szóstym roku, na którą to stawia się, stawia się biedna ludność, chłopi, biedota, ludzie z marginesu, zubożała szlachta, z północnej oraz ze wschodniej Francji. No i postanawiają wyruszyć i tą Ziemię Świętą odbić. No problem już pojawia się na samym początku, ponieważ ta wyprawa jest kompletnie nieprzygotowana. Nikt nie ma jakiejś wiedzy na temat tego, jak daleko, jak długo będziemy szli. Bardzo szybko pojawia się problem z zaopatrzeniem, więc ci, którzy wyruszyli na tą wyprawę, zachowują się dosyć agresywnie i kiedy mijają jakieś miasta, to rozpoczynają atakować tereny miejskie, zwłaszcza te tereny, gdzie będzie ludność żydowska, ponieważ to właśnie Żydów uważano za wrogów Chrystusa. No i ta pierwsza wyprawa, wyprawa ludowa, nie odniosła żadnego sukcesu, bo kiedy oni dotarli na Ziemię Świętą, no to zostali złupieni przez Turków. Taka pierwsza krucjata właściwa, zwana właśnie wyprawą krzyżową, rozpoczęła się w tym samym roku, w tysiąc dziewięćdziesiątym szóstym, ale rozpoczęła się na jesień. Tutaj w skład tej wyprawy weszli rycerze francuscy, rycerze normańscy, czyli z Normandii i z Sycylii. I na czele tej wyprawy staje już taki przywódca, jest to książę lotaryński Gottfried de Bouillon. I ta pierwsza wyprawa krzyżowa składała się z kilku tysięcy osób i cel jest taki, żeby najpierw dotrzeć do Konstantynopola, następnie połączyć na terenie Konstantynopola siły i uderzyć na Jerozolimę, żeby tą Jerozolimę odbić. Rzeczywiście wyprawa dociera do Konstantynopola i tu pojawia się pierwszy zgrzyt, ponieważ Konstantynopol no, patrzy tak niechętnie na tą wyprawę, ponieważ uznaje się, że ta ludność, która przybyła, jest ludnością jakąś barbarzyńską. Natomiast ci, którzy przybyli na tą pierwszą krucjatę, również niechętnie patrzą na mieszkańców Konstantynopola, w ogóle na tamten teren, bo podejrzewają ich o to, że oni gdzieś tam z tymi Turkami będą współpracować. Na szczęście doszło do połączenia sił, te wszystkie niesnaski zostały odsunięte, uderzono na tereny Ziemi Świętej i pokonano zaskoczonych Turków, którzy nie spodziewali się tak dużej ilości osób. I krzyżowcy, kiedy stanęli pod murami Jerozolimy, a jest to rok tysiąc dziewięćdziesiąty dziewiąty, przez kilka tygodni tą Jerozolimę oblegali i ostatecznie Jerozolima zostaje wyzwolona, czyli zostaje z rąk tureckich wyswobodzona. I kiedy krzyżowcy już wyzwolili tą Jerozolimę, to założyli tak zwane Królestwo Jerozolimy. Początkowo Gottfried de Bouillon, czyli ten, który był przywódcą, zaczął nosić tytuł obrońcy Grodu Pańskiego, Grobu Pańskiego. Natomiast po jego śmierci jego brat Baldwin już miał szersze zapędy i ogłosił się królem tego terenu i powstaje właśnie tak zwane Królestwo Jerozolimskie, które w swoim zakresie ma jeszcze mniejsze państewka, bo mniejsze państewka zaczynają podlegać temu Królestwu Jerozolimy. Jest to Królestwo Antiochii, hrabstwa Edessy i Trypolisu i rok tysiąc dziewięćdziesiąty dziewiąty jest to rok, kiedy to Królestwo Jerozolimy powstanie. Ile lat będzie istniało to królestwo? Około tutaj, to znaczy dokładnie królestwo padnie w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym roku, więc mamy tutaj taki okres od tysiąc dziewięćdziesiątego dziewiątego do tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czyli niecałe dwieście lat, ale w międzyczasie jeszcze tam się coś będzie działo. Natomiast to wyzwolenie Jerozolimy wcale nie uspokoiło sytuacji, wcale to nie oznaczało, że jeżeli pokonano Turków, to już mamy zapewniony pokój i w tym momencie Ziemia Święta jest całkowicie w rękach Europejczyków. To Królestwo Jerozolimy, które powstaje na Bliskim Wschodzie, jest założone bardzo wysokim kosztem. Po drugie, jest słabe, niewielkie, brakuje tam ludności, więc trzeba tą ludność tam przyciągnąć, żeby cały czas tego królestwa bronić. I aby, aby tutaj zapewnić ten spokój, postanowiono utworzyć tak zwane zakony rycerskie, zakony europejskie, które będą stały na straży tego królestwa. Jeżeli mamy do czynienia z zakonem rycerskim, to na pewno ci, którzy są w tym zakonie, muszą złożyć śluby zakonne, ale priorytetem jednak było tutaj służba rycerska. I te zakony rycerskie w drugim tak jakby swoim zadaniu miały szerzenie wiary. W pierwszym miały posługę rycerską, czyli ochrona tych terenów chociażby Królestwa Jerozolimskiego. I powstały trzy zakony. Pierwszy zakon to jest zakon templariuszy, złożony z, z rycerzy francuskich. Swoją siedzibę miał koło świątyni Salomona, stąd też nazwa, bo templum oznacza świątynia. Drugi zakon był to zakon Joannitów, czyli szpital tak zwanego świętego Jana. Joannici związani byli przede wszystkim z, z rycerstwem włoskim. No i trzeci zakon, który powstaje, to jest zakon krzyżacki, zakon szpitala Najświętszej Marii Panny, Domu Jerozolimskiego, Domu Niemieckiego w Jerozolimie i potocznie zwany Krzyżakami. I teraz tutaj taka mała, krótka dygresja, co się z tymi w ogóle zakonami stało. Zakon Templariuszy to jest zakon, który został całkowicie zlikwidowany. Został zlikwidowany przez władcę francuskiego, przez króla Filipa czwartego Pięknego, który w czternastym wieku usłyszał plotkę, że zakon templariuszy dzięki tym wszystkim wyprawom krzyżowym ma niesamowity skarb gdzieś tam ukryty. On miał chrapkę na ten skarb, no ale trzeba było w jakiś sposób odebrać ziemie zakonne, więc oskarżył zakonników o herezję, o szerzenie herezji.
Zakonnicy pokrótce płoną na stosie, likwiduje się, władca przejmuje ziemię zakonu, no ale skarbu nie odnajduje. Dlatego bardzo często gdzieś tam jeszcze w literaturze znajdziecie właśnie ten zakon templariuszy, ten najbardziej tajemniczy. Zakon Joannitów. Zakon Joannitów tak naprawdę działa do dnia dzisiejszego. Jest to jedyny zakon, który, zakon, który legalnie działa. Zakon Joannitów po wyparciu z Królestwa Jerozolimskiego, kiedy skończyła się jego posługa na terenach Królestwa Jerozolimskiego, początkowo przenosi się na Rodos, następnie przenosi się na Maltę i nazywany jest dzisiaj Zakonem Maltańskim. Natomiast Zakon Krzyżacki to jest bardzo skomplikowana historia. Pokrótce można tyle powiedzieć, że ten zakon się przemieszczał później po Europie. Najpierw był na Węgrzech, na ziemiach polskich, miał swoje państwo nad Morzem Bałtyckim. Na terenach litewskich zakon ulega sekularyzacji, na terenie Inflant dokładnie ulega sekularyzacji, czyli rozwiązuje działalność zakonną, staje się państwem, a tak naprawdę ten zakon krzyżacki do dnia dzisiejszego gdzieś tam istnieje, ale to jest całkowicie odrębny temat. Tak jak wspomniałam, te zgrupowania zakonne, one miały cel walka, a nie posługa duchowa. W efekcie mm, okazało się, że przywódcy zakonów, czyli wielcy mistrzowie, stali się liderami swojego rodzaju w Europie, gromadzili bardzo duże dobra i zaczęli być dosyć dużym zagrożeniem dla władców. Natomiast jak toczy się dalej sprawa z tym Królestwem Jerozolimy, o którym wspomniałam? tysiąc dziewięćdziesiąty dziewiąty rok powstaje Królestwo Jerozolimy. tysiąc dwieście dziewięćdziesiąty pierwszy rok upada od, ostatnia twierdza, twierdza w Akce i działalność się kończy królestwa. Co się działo przez te dwieście lat? Yy, mamy rok tysiąc sto czterdziesty czwarty i yy, muzułmanie zdobywają pierwszy teren, który należał wcześniej do Królestwa Jerozolimy. Zdobywają hrabstwo Edessy. No i w związku z tym, że muzułmanie mają pierwszy sukces, trzeba szybciutko zorganizować drugą wyprawę krzyżową, czyli drugą krucjatę. Na czele tej drugiej krucjaty staje król niemiecki Konrad trzeci, król francuski Ludwik siódmy. Niestety nieporozumienia między panami powodują, że ta krucjata się nie udaje. Dodatkowo w świecie islamu pojawia się jeden wielki przywódca, Saladyn. Jest to mm, władca Egiptu, bardzo zdolny polityk, bardzo zdolny przywódca. On jednoczy Arabów i Turków, czyli wcześniejszych wrogów, i rozbija krzyżowców i zdobywa właśnie Jerozolimę. I w związku z tym, że ten Saladyn zaczyna odnosić takie sukcesy, no to Europa organizuje szybciutko trzecią krucjatę. Na czele staje cesarz Fryderyk Barbarossa, staje również król Anglii Ryszard Lwie Serce oraz król Francji Filip drugi August. I ta krucjata również nie odnosi mm, sukcesów, nie pokonują Saladyna, nie zdobywają Jerozolimy. Następnie mamy czwartą krucjatę w trzynastym wieku, która kompletnie jest nieudana, ona nawet nie dociera do Ziemi Świętej, nie, nie docierają w ogóle na wschód i wezwani uczestnicy uderzają na Konstantynopol. Rozgrywki są pomiędzy tutaj wcześniejszymi sojusznikami o władzę, tworzą tak zwane Cesarstwo Łacińskie. No i to takie, ta, te kłótnie, które zaczynają być pomiędzy organizatorami krucjat, doprowadzają właśnie ostatecznie do tego, że w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym roku zostaje zdobyta ostatnia twierdza. Twierdza w Akce i po zdobyciu tej twierdzy Królestwo Jerozolimy upada. I to wydarzenie tak naprawdę kończy historię wypraw krzyżowych, chociaż tych wypraw, tak jak sobie zobaczycie też w Waszym podręczniku, taka tabelka będzie, tych wypraw jest bardzo dużo, bo ich było siedem, do tego jeszcze wyprawa ludowa i też wyprawy dziecięce, które są tylko wspomniane, kiedy to mieszkańcy Europy oddają swoje dzieci na taką wyprawę. Co nam dały te wyprawy krzyżowe, czyli jakie są jej skutki? Na pewno skutkiem jest, są nietrwałe zdobycze terytorialne. Europie nie udało się na stałe odzyskać Ziemi Świętej. Jest to tylko czasowe przejęcie na okres dwustu lat. Na pewno Bizancjum uległo znacznemu osłabieniu, no bo to ono było narażone na te ataki ze strony pierwotnie Turków seldżuckich. Pogłębiły się różnice między Kościołem Zachodnim a Kościołem Wschodnim. Dodatkowo nastąpił rozwój żeglugi morskiej, czyli to można powiedzieć już taki plus, ponieważ trzeba było dostarczać ludność, siły, żywność do mm, terenów Królestwa Jerozolimskiego. Najszybsza droga, droga morska i tutaj handel Morzem Śródziemnym. I w związku z tym, że ten handel Morzem Śródziemnym się tak dobrze rozwijał, to kolejny skutek, bardzo intensywny rozwój miast włoskich, zwłaszcza miast portowych. Wenecja czy Genua, które właśnie przejęły kontrolę nad handlem z Lewantem, czyli nad terenami Bliskiego Wschodu. Kolejna rzecz, z Bliskiego Wschodu do Europy trafiają nowe produkty, produkty luksusowe, tkaniny, ozdoby, przyprawy. Chociażby właśnie w czasie wypraw krzyżowych Europa pozyskała morelę, której wcześniej nie znała. Następuje bardzo intensywny rozwój instytucji bankowych i kredytów, no bo żeby nie jeździć z pieniędzmi, trzeba było sobie po prostu znaleźć jakiś środek inny płatniczy. Rycerze są na piedestale, powstaje niesamowity etos rycerski, kultura dworska tamtego okresu.
Bardzo wzmacnia się też władza centralna, ponieważ niektórzy rycerze tracą na takich wyprawach majątki, muszą pozbywać się ziem, które dostali od władców. Władcy je przejmują za bezcen, więc władza centralna będzie się wzmacniała. Ale w Europie też uspokajają się jakieś takie konflikty między drobniejszymi książętami, wojny prywatne, rodzinne. To wszystko zanika, bo wszyscy mają oczy skupione na Bliski Wschód, jest po prostu inny problem. Na pewno z plusów tych wypraw krzyżowych trzeba wspomnieć o literaturze, o matematyce, medycynie, astronomii, architekturze, sztuce. Wszystko to, co miał Bliski Wschód, czyli Lewant, wszystko to powolutku zaczyna docierać do Europy. Tak wyglądała kwestia wypraw krzyżowych, wypraw, które mają tylko krótkotrwały sukces w postaci zdobycia królestwa i utworzenia Królestwa Jerozolimy, ale też wypraw, które jeszcze bardziej, można powiedzieć, skłócą Kościół zachodni z Kościołem wschodnim. To wszystko z tego tematu. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia na kolejnych zajęciach.